Od 3 dni trwają spotkania z mieszkańcami na terenie Żarowa i na terenie sąsiednich wiosek. Czego dotyczą?
W trakcie spotkań omawiamy z mieszkańcami i przede wszystkim zespołem projektowym sposób realizacji budowy kanalizacji dla naszych miejscowości. I teraz to, co jest najważniejsze, odkąd i kiedy będziemy zaczynać. Zaczynamy od miejscowości, które są położone najbliżej od Żarowa, do którego będzie wpinana sieć kanalizacyjna i stąd odprowadzana do oczyszczalni ścieków, oraz miejscowości ulokowane przy oczyszczalni ścieków. Jakie to są miejscowości? Bożanów, Wierzbna, w przyszłości Kalno, wpinane do Żarowa od strony osiedla domków jednorodzinnych, oraz Łażany i Mrowiny jako miejscowości najbliżej usytuowane oczyszczalni. Dla Mrowin jest już wykonana przepompownia, dla Łażan wykonany jest odcinek kolektora pod obecnie budowaną obwodnicą. W trakcie spotkań zespół projektowy omawia sposób kontaktowania się z mieszkańcami, przede wszystkim przedstawia całą ideę, na czym ona polega. Chodzi o to, aby każdy z mieszkańców zastanowił się, gdzie w przyszłości widzi potrzebę doprowadzenia kanalizacji, gdzie obecnie w istniejących budynkach, od której strony należy podejść do tego budynku tak, aby było to zrobione jak najbardziej efektywnie, w jaki sposób, zdaniem mieszkańców, należy przeprowadzić wszystkie kolektory, które będą spinały ze sobą cały ciąg projektowanej w tej chwili kanalizacji. Oczywiście padają pytania o termin realizacji i termin ten jest uzależniony od jednej podstawowej sprawy, czyli od terminu możliwych do pozyskania środków dotacyjnych. W tej chwili już pozyskaliśmy pierwsze pieniądze. Te pieniądze są z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w kwocie ponad 100 tysięcy złotych na dofinansowanie realizowanego projektu, właśnie czyli tego zadania, którym się w tej chwili zajmujemy. Oraz pan marszałek zapowiedział, że jeszcze w tym roku, bo termin ten się przesuwa, ale jeszcze w tym roku będzie możliwość składania wniosków o środki unijne. I te realizowane zadania projektowe służą dobremu przygotowaniu wniosków unijnych, a następnie dobremu przeprowadzeniu całego zadania inwestycyjnego.
Ważnym problemem dla mieszkańców, szczególnie osiedla domków jednorodzinnych w stronę Bożanowa, jest brak sieci kanalizacyjnej i wodociągowej. Czy ta sytuacja zmieni się przy okazji?
W środę spotkaliśmy się ze wszystkimi mieszkańcami. W ramach projektu ujęta jest całość rozprowadzenia sieci kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej w obszarze tego realizowanego osiedla domków jednorodzinnych. Jest to też ważne ze względu na prowadzone już budowy i terminy kończenia rozpoczętych budów przez samych mieszkańców. I jak to tu wygląda, jeśli chodzi o czas? Zakładamy, że projekt techniczny wraz z pozwoleniem na budowę na sieć wodociągową i sieć kanalizacyjną w obrębie domków jednorodzinnych będzie uzyskany we wrześniu tego roku. Oznacza to, że już od września przystąpilibyśmy do wybudowania sieci wodociągowej, na którą pieniądze w budżecie są przeznaczone.
I której wykonawcą będzie nasz zakład wodociągów. Także jesteśmy całkowicie przygotowani tu od strony technicznej, wykonawczej i finansowej do zrealizowania tego zadania. We wrześniu po uzyskaniu pozwolenia na budowę wchodzimy na to zadanie. Jeśli chodzi o część związaną z kanalizacją sanitarną, ponieważ jest to ten sam ciąg inwestycyjny dotyczący miejscowości poza Żarowem, więc będzie to objęte jednymi tymi samymi wnioskami o dofinansowanie ze środków unijnych. I tu realnie, jeżeli nie będzie żadnych przesunięć już, żadnych poślizgów ze strony Urzędu Marszałkowskiego oraz uzyskamy przychylność dla naszych wniosków, najszybszy możliwy termin jest to czerwiec przyszłego roku.